Mu kamuflaż. To były te znane mu kształty. To były te charakterystyczne hełmy. Rodziło się... Pamiętne to było lato tamtego pamiętnego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Jeszcze na mapie istniała nazistowska Trzecia Rzesza. Nie wiedzieli też, co stanie się za niedługo. Kiedy Henri Dunant tworzył Międzynarodowy Czerwony Krzyż, kiedy pisał zasady obowiązujące w cywilizowanym świecie, nie przypuszczał, że prawa te w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym nie będą obejmowały tych, względem których nadludzie mieli zupełnie inne mniemanie. Coś, co było kiedyś zorganizowaną kolumną bojową, teraz stanowiło zlepek wszystkich możliwych rodzajów sił niemieckiego Wehrmachtu. Pierwsze zaskoczenie teoretycznie minęło. Byli przekonani, że celny strzał, kiedy trafiony został transporter opancerzony, zgasła ich ostatnia nadzieja. I powoli, sekcjami, drużynami, wiedząc, że ogień broni maszynowej zrobił już swoje, zaczęli wynurzać.